Cześć, witam Cię w kolejnym materiale z serii numerologicznej. Dzisiaj opowiem o wibracji cztery. Opiszę tutaj archetypy numerologicznej czwórki, to znaczy czystą energię, która tej wibracji towarzyszy. Chciałabym tutaj nadmienić, że każda wibracja ma swoje pozytywne aspekty, jak i negatywne i bieguny tych energii mogą się zmieniać w zależności od poziomu świadomości u człowieka. Nie ma też lepszej czy gorszej wibracji, natomiast wiedza na temat swojej drogi oraz siebie daje nam ogromną możliwość kierowania w taki sposób swoimi zasobami, że może nam się żyć dużo łatwiej i przyjemniej w zrozumieniu siebie, otaczających nas ludzi i świata. Na cały portret człowieka składa się nie tylko wibracja główna, czy też dzień urodzenia, to jest tylko część naszej energii. W rzeczywistości jesteśmy składową wielu wibracji, a sama numerologia jest bardzo głęboką nauką. Natomiast dzisiaj będę mówić ogólnie o archetypach wibracji cztery i tak każda numerologiczna czwórka będzie w rzeczywistości zupełnie inna, w zależności jakie inne wibracje ma w swoim portrecie. Jeżeli nie jesteś wibracją główną cztery, ale urodziłeś się czwartego, trzynastego, dwudziestego drugiego, trzydziestego pierwszego dnia miesiąca lub urodziłeś się w kwietniu, albo Twój klucz wcielenia, czyli dzień plus miesiąc urodzenia razem po zsumowaniu wychodzi cztery, to masz w sobie również jakości wibracji cztery. O tym, czy będą one mocno widoczne, czy też mniej, decyduje wiele czynników. Jak można by w kilku słowach opisać wibrację cztery? Solidne fundamenty, materia, praca, stabilność, wytrwałość i miłość. Osoby obdarzone wibracją cztery są solidne, odpowiedzialne, konsekwentne w swoim działaniu. Jest to bardzo przyziemna wibracja, co oczywiście nie oznacza, że osoby ją posiadające nie są uduchowione, natomiast jest ona ukierunkowana na zgłębianie doświadczeń dotyczących tematów pracy, solidności i materii. W Biblii można ją odwzorować między innymi przy wyjaśnieniu czwartego dnia stworzenia, łącząc liczbę cztery ze wszystkim, co ma związek ze stworzeniem, kreacją i materią. Jest powiązana z kwadratem, który mówi nam o hermetyzmie tej wibracji. Liczba cztery to liczba pracy. Celem życia ludzi mających w swoim portrecie czwórkę jest działanie i wysiłek. Zapewnienie sobie i swoim najbliższym bezpieczeństwa i stabilności, osiągając to konsekwentną i zdyscyplinowaną pracą.
Czwórka twardo stąpa po ziemi i jak żadna inna wibracja wie, że w życiu nic nie przychodzi łatwo. Rozwija dzięki temu ogromną siłę i determinację do działania, do pracy. Czwórka wie, jak zbudować solidne fundamenty, osiąga wszystko dzięki swojej wytrwałości. Archetypowa wibracja cztery jest zorganizowana. Nie lubi ryzyka, woli przetestowane, sprawdzone już rozwiązania. Czwórka emanuje dyscypliną, takim trochę żołnierskim stylem bycia, uporządkowaniem i podążaniem za normami. To wibracja dość konserwatywna. Tak jak wcześniej powiedziałam, jest to wibracja ukierunkowana na pracę. Można te osoby przyrównać do budowniczego stawiającego solidne fundamenty. Jeżeli chodzi o pracę, to ta jest najważniejsza dla archetypowej czwórki. Osoby te odnajdą się niemalże w każdej pracy, natomiast dobrze, kiedy ta praca wymaga koncentracji, dokładności i cierpliwości. Czwórka nie zrazi się monotonną i rutynową pracą, wręcz przeciwnie, sprawdzi się w niej doskonale. Upór i wytrwałość niosą wszechstronne możliwości dla czwórek, więc jeżeli czwóreczka nie jest poblokowana i potrafi planować swoje działania, to jest w stanie osiągnąć ogromny sukces na planie zawodowo-finansowym. Są to świetni eksperci w inwestowaniu w nieruchomości, architekci, administratorzy, wojskowi, inżynierzy budowniczy czy też matematycy. Czwórka rozumie i czuje materię. Natomiast pieniądz sam w sobie dla czwórki nie niesie ze sobą wartości, natomiast ważne jest dla niej ustabilizowanie materialne i bezpieczeństwo. Jako że ta wibracja nie lubi ryzyka, inwestycje dla niej będą dość przemyślanym działaniem, raczej z dużą dozą ostrożności. Czwórka jest wierna i bardzo lojalna, zarówno jeżeli chodzi o sferę partnerską, jak i o sferę zawodową. Jeśli czwórka coś obiecuje, to można być pewnym, że dotrzyma słowa. Ona nie rzuca słów na wiatr. Nie lubi plotek, nie lubi kłótni, ale jeżeli wie, że ma rację, a dość często zdarza jej się to, że myśli i czuje, że właśnie ona tą rację ma, to nie będzie bała się wypowiedzieć swojego zdania. Buntuje się wobec niesprawiedliwości i staje w obronie słabszych. To praktyczne osoby, które mogą wydawać się dość surowe. Zazwyczaj jako powściągliwa wibracja nie ma za wielu przyjaciół, ponieważ dla niej ważne, ważna jest jakość, a nie ilość.
Czwórki mają bardzo dobrą pamięć. I jeżeli wibrują w negatywie, to może się to przerodzić w pamiętliwość i taką wrę- takie wręcz okrucieństwo. Mogą sprawiać wrażenie oschłych, ponieważ nie wyrażają swoich uczuć na zewnątrz. Mogą trochę być zamknięte w sobie i delikatnie nieśmiałe. Tradycja. To kolejne słowo, które może określać tą wibrację. Czwórka przywiązuje ogromną wartość do rodziny, do małżeństwa, do posiadania dzieci. Daje jej to ogromne poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o związki, to mogą być czasami zaborcze i zazdrosne. Lubią ciepło domowego ogniska i rodzina jest dla nich bardzo ważna, ale mogą przy tym wydawać się dość surowe, jednak pod warstwą ochronną kryje się ogromna wrażliwość. Ciężko jest im okazywać uczucia. Jako budowniczy to osoby, dla których bardzo ważne jest posiadanie swojego domu, mieszkania na własność. Ważniejsze są dla nich czyny niż słowa. Czwórka to urodzony nauczyciel. Pochłania wiedzę, kiedy znajdzie temat, który ją interesuje i uwielbia się tym dzielić z innymi, ale w momencie, kiedy wie, że ma sporo informacji już przyswojonych. To żywioł ziemi. Jest połączona z matką Gają. Uwielbia naturę, przebywanie na słońcu, spacery po lesie i właśnie tak najlepiej regeneruje siły. Czwórka odpowiada za materię, dlatego łączy się z czakrą podstawy, czakrą gwiazdy ziemi, ale również z czakrą serca. Czwórka to miłość. Miłość do siebie, do ludzi, jak i zwierząt oraz natury. Dlatego tak ważne jest, aby numerologiczna czwórka oprócz zajmowania się materią pracowała z czakrą serca, ponieważ wtedy przy połączeniu się ze swoją duszą, kiedy będzie wiedziała, jaki jest jej cel, co ma robić w życiu, to jest w stanie osiągnąć wszystko dzięki właśnie tej swojej determinacji i charyzmie. Dla wibracji cztery bardzo ważne jest, aby nie zaszywać się w swojej strefie komfortu. Czwórka pragnąca stabilizacji i bezpieczeństwa może bać się nowych rzeczy, ogólnie bać się zmian i spontaniczności. Ważne jest, żeby nie zamykała się na te doświadczenia. E, Możliwe, że takim jednym z wyzwań będzie dla niej konieczność przepracowania tematów związanych z historią rodziny, z ener- z, ogólnie z energią rodu, w szczególności z energią ojca. Też takim jednym z wyzwań może być przepracowanie poczucia braku.
Oczywiście to, jakie cechy będzie posiadać numerologiczna czwórka, decyduje to, jakie wibracje będą jej towarzyszyć w portrecie oraz między innymi z jakiej podwibracji się wywodzi. Zupełnie inna będzie czwórka z podwibracji trzynaście, zupełnie inna będzie z podwibracji dwadzieścia dwa, jeszcze inna będzie z podwibracji trzydzieści jeden, czterdzieści. Natomiast część z tych cech będzie dla wszystkich wspólna. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej odnośnie Twojej numerologii, to zapraszam Cię na portret numerologiczny, na którym dowiesz się dużo więcej o Twoim celu duszy, charakterze, Twoich wyzwaniach, predyspozycjach, potencjałach, jak i rodowych zależnościach. Kontakt do mnie znajdziesz na dole w opisie. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Ci tą energię wibracji cztery. W kolejnym materiale opowiem o numerologicznej piątce. Będzie mi miło, jeżeli podzielisz się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi właśnie numerologicznej czwórki, opowiesz, jak to jest u Ciebie, jeżeli jesteś, jeżeli masz ją w swoim portrecie, lub ogólnie, jeżeli chcesz podzielić się jakimiś spostrzeżeniami dotyczącymi numerologii, to z chęcią poczytam. Ja się z Tobą żegnam. Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!